Dzisiaj sobie pograłem na Cheraxie, jest ze mną Nofi. No, ja jestem Nofi.
Ty jesteś, no. A ja to...
Ja jestem Nofi.
nie wiem, Kemot jestem?
No, może być.
Coś takiego.
No i sobie dzisiaj zagramy na Cheraxie. Myślisz, jak pokażę twoje IP na filmie, to będziesz mieć mocno przypał, czy tylko trochę?
Słyszysz to? Nie no, streserkę mi odpalał.
Albo czy w ogóle?
A streserkę jak mi odpalał, to co będzie wtedy?
Jeżeli ktoś by chciał dostać streserkę, to zapraszamy na Discord Nofisie, tam jest taki jeden użytkownik, Milkon się nazywa i on robi takie streserki właśnie.
Tak, jakby ktoś chciał kupić, czy...
Więc generalnie polecamy go.
Takie dobre, że nawet go z serwera wycięło, to jakby on chyba sam na siebie puścił.
I też do jego kolegi zapraszamy, żebyście się zgłaszali, bo on też robi coś takiego.
Taki nick ma, jakby ktoś w klawiaturę uderzył.
Tak, tak.
Tak, no on też...
Pozdrawiamy was, chłopaki, oczywiście.
<laughs> Pozdro, statystyki no fajne robią.
Pozdrawiamy. PDW, JP, PDW, HWDP.
Może nie?
I PDW paczka do więzienia, nie pozdrowienia, bo pozdrowieniami się nie najesz.
No tak, a to chyba nie może do filmu pójść.
Are you sure about that?
O, mogę załadować, bo też mam tego moda.
5 minutes later.
A, nie załadował się. Nie, exception robi. O, dostał crasha.
Jeśli spodobało Ci się mod menu z tego filmu, to możesz je kupić na radiantcheats.net, sponsorem dzisiejszego odcinka. Więc wejdź na ich stronę, wejdź do zakładki Cheats, GTA 5 mod menus i wybierz Cheraxa. Teraz wybierz swoją licencję, możesz wybrać standardową bądź premium lub ulepszenie ze standardowej do premium. Dodaj to do karty, przejdź do swojego koszyka i w miejscu promokodu wpisz kod NOFI dla darmowych 5% zniżki. Kto nie lubi darmowych pieniędzy? Klikacie Continue, dodajecie tutaj swoje informacje i przechodzicie do płatności. Widzimy się w grze. Jesteśmy już na kolejnej sesji. Po kilku...
Dlaczego trzeba było? <laughs>
No bo były problemy. Były problemy durne.
A jakie? Jesteś moim arcywrogiem jakby co na tej sesji. Ej, ale jeszcze jak się spoci, to no lipa jest.
Musi się umyć trochę.
Tak, umiemy. Czemu nie mi tak miota?
Moim widzom też polecam tą praktykę zrobić.
<laughs> Patrz na czat.
Dobra, zostaw go. On już upada. To ty, czy to ktoś inny mu tak zrobił?
Uuu. Teraz już ja. Ktoś go właśnie zastrzelił. A nie. A, no tak.
Czyli ktoś już inny się nim bawi. Okej, dobra, tutaj jest ciekawy gracz.
Co, na co ja patrzę?
Ja bym proponował tak, może przetestować nasze mod menu i zobaczyć, czy... Aha.
Aha.
<laughs> Jak dostał w nos.
<laughs> Dostał. Na co ja patrzę?
Bo on go jednak zabił. A, on jednak...
O, wstał. On ma chyba mod menu.
Okej, nie, na pewno nie ma. No co ty.
Nie ma szans. Dobra, no ale...
Dobra, dawaj tak szczerze, wszystkie opcje po kolei.
Wait, wait, wait. Jakie mod menu na to? No coś... A. Ja go wyrzucę.
Cholera. Wiesz co, ja chcę, żeby on był moim chomikiem jednak.
Nie.
A, i wyszedł. No mojego chomika wyrzuciłeś.
Wyrzuciłem go. Tak. No bo nie biegał w klatce, no to trzeba było.
Zrobiłem to samo co ty. Taka mgła jest? Dzięki.
No dawaj, dawaj, no.
Dobra. Jadę tam właśnie. A ty?
S. S.
A ty? Nie ma problemu, nie ma żadnego.
5 minutes later.
A gdzie jedziemy?
O, o. Ty, no tutaj też dobrze jest.
Tak zapytam tylko.
Jedziemy. Tylko czemu tak wolno?
O, pa kolejny się przyłączył do nas.
Uuu. A.
A <laughs> co? Co się stało?
<laughs> Rozstrzelał.
Ej, to jakiś magic bullet był chyba. Magiczna kula to była, bo ja wcześniej nawet nie celowałem.
Co tu się stało się?
Ej, czemu on bije robotników? No gościu, kto ci dom będzie stawiać za parę lat?
Pewnie on nie będzie stać na robotników. Jak, tłuczesz go?
Znaj swoje miejsce.
Uuu, zatłukł.
Meanwhile.
Z samochodu wypadł, czy mi się wydaje?
A mogę jego samochód wziąć?
O. O, dawaj, dawaj, dawaj. A ja biorę mu i uciekam od niego.
Ups, dawaj, no chodź. Taki kozak jesteś, no.
Tłuczesz go? <laughs> O. O, już.
No i wyszedł, bo...
Jak pociąg się wykoliłeś?
Ty, no tak troszkę tylko, no. Tak tylko troszkę.
A ja ci tak walę tutaj dupę jakby. Jakiś ty tak od krwi.
Możesz nie walić. A co się dzieje z moim samochodem, że on tak teraz dziwnie jeździ? Nie wiem, ja myślę, że to jest już za dużo na dzisiaj, tak?
Jakby zawieszenie ci siadło.
Więc dziękujemy za oglądanie. Znaczy ja jako NoFi dziękuję za oglądanie.
Tak, a komu?
Kemot też.
A, ja też właśnie jako Kemot, dziękuję.
Naszym drogim widzom. Wbijajcie do Kemota na kanał, będzie link w opisie.
I u Nofiego suba trzeba zostawić.
U Kemota też, no. Kemot widzicie, jak się stara dla was.
<laughs> Dobra, styka, styka.
Dobra, no to siema, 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 jeszcze raz.